Już godziny i niewiele dni dzieli nas od uroczystości Świąt Bożego Narodzenia. To widać w tej zmianie dekoracji, ale myślę, wszyscy to przeżywamy w domach. To takie generalne sprzątanie jak przed każdymi świętami. I dzisiaj przychodzi to słowo na czwartą niedzielę Adwentu, które jest właśnie tym słowem, które ma nas przygotować już bezpośrednio na święta Bożego Narodzenia. I zobaczmy, w czytaniu z listu do Hebrajczyków usłyszeliśmy przed chwilą takie zdanie. Ofiar, darów, całopaleń i ofiar za grzech nie chciałeś i nie podobały się Tobie, ale utworzyłeś mi ciało. I to jest bardzo takie, myślę, poważne stwierdzenie, bo zobaczcie, każdy z nas, ja tak myślę, że myślimy podobnie, mamy jakąś takie pragnienie składania ofiar Panu Bogu. Myślę, że dwóch rodzajów ofiar. Jedne to są ofiary takie przebłagalne, że widzimy, ja to przynajmniej <laughs> widzę w swoim życiu, że nawalamy, robimy rzeczy złe. No i człowiek tak w sposób spontaniczny jakby chciał to Bogu wynagrodzić. A z drugiej strony takie ofiary dziękczynne też za, za te wszystkie łaski, które Pan Bóg nam daje. A tu jest powiedziane właśnie: ofiary ani daru nie chciałeś, ale utworzyłeś mi ciało. I my właśnie za parę dni będziemy przypatrywać się tej tajemnicy Bożego Narodzenia. Zobaczcie, no to tak, może jesteśmy do tego przy, przyzwyczajeni, ja tak przynajmniej mam, ale to jest coś niesamowitego, że Bóg chciał się stać człowiekiem. Co to znaczy się stać człowiekiem? No, stać się też ograniczonym. W ogóle rodzi się jako dziecko. A dziecko przecież sto procent zależne od rodziców. Zostaw je na dzień, to to umiera. Dziec... To, to jest też taka tajemnica, że zobaczcie, że, przepraszam za to porównanie, <laughs> ale wiele zwierząt po narodzeniu jest w stanie jakoś samodzielnie funkcjonować. Rodzą się źrebaki, to stają na nogi, owszem, idą ssać do matki mleko, prawda, ale funkcjonują, jakoś się poruszają.
A człowiek, <laughs> kto miał dzieci, to najlepiej wie, ile, czy to rok, dwa, czy trzy, no to nie jest w stanie w ogóle funkcjonować bez rodziców. Zostaw, no umiera. No i właśnie w takie ograniczenia wchodzi Bóg, że właśnie jest ograniczony, ma też ciało, czyli też cierpiał, jak my, odczuwał, zmagał się, był zmęczony, był niewyspany, że Bóg, który jest wszechmocny, w ogóle stworzył wszystko, decyduje się stać się jednym z nas. Jaki tu jest, myślę, poważny, poważne słowo dla każdego z nas? Że Pan Bóg wchodzi też w konkretną historię życia. Ma konkretną historię. Rodzi się w konkretnej rodzinie, w pewnym miejscu, w pewnym czasie. I dlaczego to jest ważne? Bo może macie taką tendencję jak ja, żeby próbować gdzieś szukać Pana Boga jakby poza naszym życiem. I na przykład takim pomysłem może być na przykład chodzenie do kościoła. Ja was wszystkich zachęcam, <laughs> żeby chodzić do kościoła. Ale co może być? Z, z, za tymi murami są nasze domy, z tymi zmartwieniami, z trudnościami, z wyzwaniami, też z rzeczmi, z rzeczami pięknymi, które się dzieją w naszym życiu. Ale te piękne z reguły <laughs> jakoś akceptujemy, mamy trudność z tym, co, co nie wychodzi, z chorobami, z porażkami, trudnościami, jakimiś tragediami życiowymi, prawda? Żeby, żeby to przyjąć. I może być taka, o, to ja chociaż sobie raz na tydzień przyjdę do kościoła, tutaj do Pana Boga i właśnie tu Go spotkam. A zobaczcie, Pan Bóg, a przecież mógł wybrać inaczej, nie urodził się w świątyni jerozolimskiej. Urodził się w jakimś biednym, biednej wiosce, nawet nie było miejsca w hotelu i musieli gdzieś po prostu w jakiejś pieczarze porzuconej nocować i tam, prawda? Maryja nie powiła wśród asystentów akuszerek, które dbałyby o jej bezpieczeństwo podczas porodu, tak jak normalnie kobiety chciałyby, prawda? Więc, więc jest zupełnie inna rzeczywistość, że Bóg wchodzi w konkretne życie. I teraz pytanie, czy my chcemy iść tą drogą? Bo to jest to pytanie o święta Bożego Narodzenia. Czy my chcemy iść, czy myślimy sobie, no nie, to ja sobie pójdę inną drogą. Tu jest moje życie, a, ale Pan Bóg, Pan Bóg jest w świątyni. Jest. I to jest prawda, dlatego przyklękamy. Mamy wieczną lampkę, która mówi o nieustannej obecności w ciele naszego Pana Jezusa Chrystusa, który jest w tabernakulum. Tak jest i absolutnie tego nie chcemy negować. Ale chcemy mówić, że Bóg pragnie stać się człowiekiem. Bóg pragnie przyjąć ludzkie ciało. Bóg pragnie wejść w historię.
Do, co to oznacza? Bóg nie pragnie, żebyś Go tylko spotykał tutaj w Kościele. Że tym pragnieniem Pana Boga jest pójść do naszych domów, zamieszkać w naszej rodzinie. I jest taka tendencja przedświąteczna, że wszyscy chcemy wszystko ładnie wysprzątać i ja chciałem najpierw powiedzieć, że uważam, że ona jest dobra, tak, żeby <laughs> robić porządek w domu, przygotować się. My też tutaj jeszcze będzie budowana, bo ona jest dopiero w trakcie. Cała szopka przygotowana, no i chcemy, żeby było jak najpiękniej. Choinki już udekorowane, bo chcemy, żeby było jak najpiękniej i to jest wszystko dobre. Ale jest, jest pewna pokusa, że właśnie chcemy wszystko jakby ładnie ułożyć i nie ma w tym nic złego. Tylko pokusa i problem polega na tym, że czasami w domu, czasami w domu mamy taką jedną szafkę, <laughs> która jest taką szafką, bym powiedział, wentylem bezpieczeństwa. Już wszędzie wszystko poukładaliśmy, jest porządek, no ale z paroma rzeczami no po prostu nie wiesz, co zrobić, no to jest taka szafka i <laughs> się tam wrzuca te rzeczy i tam, tam może być bałagan, bo w całym domu jest porządek, ale w tej jednej szafie to już albo szufladzie niech będzie bałagan, no bo z tymi rzeczami nie wiadomo, co zrobić. I jest zrozumiałym, że jak przychodzą do nas goście, to pierwsze co jest, nie prowadzimy ich do tej szafki. Mówię, wiesz co, zobacz, jak ja mam ładnie posprzątany dom, ale chodź, pokażę ci tą <laughs> moją szafkę z bałaganem. Znaczy, ja bym tak nie robił. Nie, nie wiem jak wy, ale ja nie mam takich tendencji. A, a, a na czym polega jakby trudność, którą mamy z Panem Jezusem? Że właśnie tak należałoby zrobić z Panem Jezusem. Że On przyjdzie do naszego domu, patrz, do naszego życia, to Pan Jezus nie chce zwiedzać tych wszystkich pokojów, gdzie już poradziliśmy sobie, posprzątaliśmy, udało nam się poukładać. No, możemy to pokazać też Bogu, ale pragnieniem Boga jest zobaczyć właśnie tę szafkę niepoukładaną, z tym bałaganem. Dlaczego? Bo właśnie z wieloma rzeczami sobie radzimy, ale z reguły jest zawsze jakaś taka dziedzina w naszym życiu, z którą sobie nie radzimy. Każdy ma swoją. Ktoś może być gniewliwy, ktoś może być wybuchowy, ktoś może nie radzić sobie w dziedzinie seksualności, ktoś może nie radzić sobie z przebaczeniem, prawda? I teraz jakby przyszedł Pan Jezus na Boże Narodzenie, o Panie Jezu, jak miło, pokażę Ci wszystkie moje poukładane pokoje. No ale pragnienie Boga jest inne. Pan Bóg chce nas zbawić. Co to znaczy? Wejść w tę dziedzinę, gdzie sobie nie radzimy.
Ale ten Bóg, który właśnie rodzi się w takiej wielkiej pokorze, nie zrobi tego na siłę. Jeżeli nie otworzymy tej szafki, nie wejdzie. Jeżeli nie oddamy Panu Bogu, to nie może tego nas zbawić. Bo czasami jest taka sytuacja na przykład, że spowiadamy się z czegoś latami i, i, i jakby nie potrafimy sobie poradzić też z pewną rzeczywistością. Ja nie mówię, że teraz mamy sobie ze wszystkim poradzić, bo prawdopodobnie większość z nas, gdyby Pan Bóg pozwolił nam, żebyśmy sobie ze wszystkim w życiu radzili, to byśmy już po prostu w ogóle Boga nie potrzebowali. Nie mielibyśmy potrzeby się nawet modlić. A potem sądzilibyśmy wszystkich innych naokoło, którzy sobie nie radzą. No widzisz, sieroto jedna, ja sobie poradziłem. Zrób to i to i ty też sobie poradzisz. A życie nie jest takie proste. Jest wielu uzależnionych, którzy sobie nie radzą. To jest ich bieda. Ale my też mamy swoje biedy. Może nie tak widoczne. Bo wiecie, jak ktoś jest na przykład alkoholikiem i się często upija i leży pijany przed domem, no to wszyscy widzą. No, no bo leży, prawda? I, i, i wiadomo. Ale jak ty albo ja mamy w sercu sąd do drugiego, cały czas go potępiamy, a tego nie widać. Bo mijasz się z sąsiadem, dzień dobry, uśmiech na twarzy. No dobrze, ja, dobrze, że mamy tę życzliwość na zewnątrz, ale, ale Jezus pyta się o nasze serce. I, i to jest to. Właśnie to jest to pragnienie, z którym pragnie przy, przychodzić do nas Bóg, aby nas zbawić. I my usłyszeliśmy przed chwilą w czytaniu z księgi proroka Micheasza, że powstanie ten Zbawiciel i będzie mocą pańską paść w majestacie imieniu swego Boga. Z ciebie wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu. Ktoś potężny. I to jest prawda. Ale my za parę dni będziemy <laughs> widzieli małe dziecko w żłobie. Ale to jest Zbawiciel. A potem będziemy widzieli, jak umiera na krzyżu. Bezbronny, z przybitymi rękami, nic nie może zrobić. Z przybitymi nogami, nigdzie nie może pójść. Ale to, no, tam się dokonuje zbawienie. I że właśnie taki Bóg chce przyjść do naszego życia. I to słowa, które wypowiedziała Elżbieta do Maryi. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła. No i pytanie, czy my chcemy uwierzyć, że zbawienie może się dokonać właśnie w taki sposób, jak tego pragnie Bóg? Czyli przez przebaczenie, przez niewywieranie zemsty. Odpuść.
Przebacz. Zostaw Bogu wymierzenie tej sprawiedliwości. Czy, czy my chcemy w to wierzyć? Bo to potrzeba wiary. Bo świat, w którym żyjemy, mówi, nie, nie kolego, jak cię ten wykiwał, idź do sądu, sądź się z nim i niech twoje będzie. No przecież masz prawo, masz rację. No, jeżeli chcemy iść tą logiką, to trzeba sobie powiedzieć, że musimy ją zastosować też w stosunku do siebie. Czyli mamy przyjść do Pana Boga i powiedzieć, zgrzeszyłem, no to teraz wymierzaj sprawiedliwość, bo mi się należy potępienie, no i wymierzaj, prawda? Ale my tak nie chcemy. <laughs> Myślę, że chyba nikt tak nie chce z nas tu obecnych. Ja jako pierwszy tak nie chcę. Pan Bóg mówi, dobrze, chcę okazać ci miłosierdzie, chcę okazać ci dobroć. I zapraszam cię, czyń podobnie, tak jak ja w stosunku do ciebie. Więc moi drodzy, zbliżają się te święta Bożego Narodzenia. Ostatnio usłyszałem piękne zdanie, które jakoś bardzo się w tym odnajduje, że na święta Bożego Narodzenia nie ma przyjść sanepid do naszych domów, <laughs> sprawdzać poziom czystości. Znaczy, zachęcam wszystkich, żeby zrobili porządek. Ja sam się też z tym zmagam, żeby był porządek taki szczególny na święta. Ale, ale to nie jest cel Bożego Narodzenia. Wizytacja sanepidu w naszych domach. A okna umyte, a, a, a kurz na lampie, widzi pan? <laughs> No to to nie o to chodzi. Ma przyjść Zbawiciel do naszego domu. Więc może warto, bo myślę, że wszyscy jesteśmy teraz zaganiani w, w, w tym czasie, ale może warto właśnie jeszcze w tym czasie przed świętami Bożego Narodzenia usiąść na piętnaście minut w twoim pokoju, mamy z reguły, każdy ma swój pokój w domu, prawda? W swoim pokoju i w ciszy piętnastu minut zaprosić Pana Boga właśnie do tej naszej biedy, do tych naszych trudności. Tam Go zaprosić, w twoim domu, tam gdzie mieszkasz, tam gdzie toczy się twoje życie. I co pozwolić Bogu robić? No to co chce. Może nie posprzątać ci mieszkanie. No trudno. Ale może Pan Bóg chce pomóc posprzątać ci twoje serce, ale żeby On to zrobił. Żeby właśnie oddać Mu tę biedę, bo czasami nosimy wielkie biedy w naszym życiu. I chcę wam powiedzieć dobrą nowinę, że właśnie zbawienie to nie jest konkurs dla najsilniejszych, z silną wolą, mężnych, zdolnych i świętych. Zbawienie to jest dar dla biedaka, dla grzesznika, który nie daje rady, który nie potrafi i nie ma sił. Ale chce przychodzić do Boga i powiedzieć, pomóż mi, chcę Ci to oddać, nie chcę się już więcej mścić, nie chcę więcej wymierzać sprawiedliwości. Pragnę zerwać z tym nałogiem, z którym nie potrafię zerwać. Ale proszę Cię, pomóż mi. Niech Twoje zbawienie przyjdzie pod mój dom.
Tak jak ta szopka już za parę dni będzie zrobiona, tak życzę wam również, aby właśnie to dokonało się w naszych domach. Aby tam przyszedł maleńki, maleńkie dziecko, ale które jest potężnym Zbawicielem, bo jest prawdziwym Bogiem, Mesjaszem, Jezusem Chrystusem. Amen.